No cześć. Witam was w odcinku z American Trucka. Jedziemy sobie takim zestawem oto o. Mamy tutaj Maka. Jesteśmy na dosyć fajnej, fajnej firmie i wieziemy, co to jest? Jak to się w ogóle nazywa? Ładowarka typu Kunhlebum. Dobra, nieważne. <clears throat> Ale okej. Dobra, więc wbijamy sobie do środka, włączamy zapłon.
Jedź bezpiecznie.
Odpalamy. Wbijamy bieg. To on bez ręcznego stał? I się do tyłu nie stoczył. Dobra, jedziemy. Tędy wyjedziemy chyba. Łops. Dobra, da. Dobra, może to nie był najlepszy pomysł. Chwileczkę, trzeba tutaj wycofać. Elegancko. O, elegancko. Dobra, tutaj powoli, bo szkoda co to się stanęło się? Szkoda zawieszenia. Jeszcze nowe. I nie chcę, żeby były... Wow, coś... Żebym tutaj skrzyni przypadkiem nie rozwalił. Powolutku.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Dobra, tam Andrzeju, nie gadaj.
Skręć w prawo.
Spokojnie. A jakby ktoś miał wątpliwości, to jesteśmy w stanie Waszyngton. Dobra, lecimy.
Dobra, tu się tak nie będę rozpędzał, bo światło i te sprawy. Fajnie tu. Fajno tu. O, dobra, zielone. Jedziemy. Mamy 120 mil, więc nie jest to jakaś długa trasa. Ale na odcinek wystarczająca. Chyba nie będę nagrywał odcinka z trasy 1000 mil, który będzie trwał, nie wiem, z godzinę. Bo nikt by tego nie oglądał. <clears throat> Wątpię, żeby ktoś się znalazł, kto by oglądał.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
No chyba, żeby ktoś sobie grał i by sobie włączył gameplay. I sobie oglądał. Nie. Nie jestem tak jak wujek Bohun, że nagram odcinek 4-godzinny i większość osób go do końca obejrzy. Tylko jakbym nagrał taki odcinek, to nikt by pewnie do końca nawet nie obejrzał.
Skręć w lewo.
Po drugie, mi by się nawet nie chciało takiego długiego odcinka nagrywać. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj tym Volvem. Jak szybko, że szkółki wróciłem. Kurde, ale ten ładunek taki trochę denerwujący jest. No. Weź tu żyj z takimi ludźmi. Rozumiem, że w Ameryce można na czerwonym jechać w prawo, ale jak nie ma zagrożenia, nikt nie jedzie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
A nie jedzie sobie ciężarówka, a jadę sobie.
Skręć w prawo.
Jest daleko, ale jadę. Nie ma tak naprawdę, <laughs> pewnie jak ja bym zobaczył ciężarówkę w takiej odległości, to też bym pojechał. Ale jak jesteśmy kierowcą, to się denerwujemy,
Jedź prosto.
bo byśmy mieli przekichane, jakbyśmy się w kogoś wpindolili. Kurde, i nie wiem teraz. <clears throat> Czy to standardowa kierownica, czy ta taka z DLC? Bo to jest teraz ta z DLC. Nie wiem, która ładnie wygląda. Wow, to tu światła są. Jeszcze tędy nie jechamy. Kurde, ten ładunek mnie trochę wkurza. O, tam prom. Chwileczkę. Patrzcie! Tutaj ten! Most podnoszony, żeby statek nie zahaczył. To się podnosi. I tutaj statek popłynął. Tutaj też się podniósł. Ale jaja. A tutaj też można jechać. Ty, ale faza. Dobra, jedziemy.
No tego to ja się nie spodziewałem. Kurde, my na pewno jesteśmy w Waszyngtonie, a nie w jakimś Idaho. W sumie Waszyngton jest ładny, ale Idaho też jest ładny i właśnie to są dosyć podobne tereny. I trochę to wygląda jak Idaho. A nie no, jesteśmy w Waszyngtonie. Do Idaho to byśmy musieli przez cały stan przejechać. Żebyśmy dotarli do Idaho. Dobra, 5 dyszek można lecieć. A pewnie te barany będą jechali 40. Trudno życie, o 60. Tylko teraz pytanie, dla ciężarówek czy dla osobówek? Dobra, lecimy. Sobie tak na... Dobra, ustawię na 55. O, chwileczkę. O, tutaj zrobię zdjęcie do miniaturki. Znaczy nie wiem. Może tutaj zrobię, a wykorzystam jakąś inną, nie? Coś takiego? Albo chwilę, se oddalimy. Okej, i pole widzenia sobie przybliżmy. O. O. O, pięknie. Dobra. Mamy już miniaturkę, możemy jechać dalej. No to czas. Znaczy gaz, bo czas goni nas. A, tam jest 7 go. Dobra, to my na luzie tam dojedziemy. Możemy nawet sobie nie stanąć na siusiu do lasu. O. Ale tutaj jest ładnie. I właśnie, kto ogląda do końca, kto ogląda całe odcinki, ten zobaczy, jak to jest pięknie, a kto wbije tylko na chwilę i wyjdzie, łapkę zostawi i tyle. I brzydkie słowo i cześć. No to właśnie traci takie widoki. No, czy tu nie jest pięknie? A może w następnym odcinku wyrwę jakąś trasę do Idaho z tego miejsca, gdzie teraz jadę. Tylko wtedy będzie, no, długi odcinek. Bo byśmy musieli praktycznie przez cały stan przejechać.
Żeby dojechać do Idaho. Dobra, ustawię na 55 mil i lecimy. Ile to jest? No 90 coś kilometrów. Chyba nawet równo 90. Tak, równo 90, dobra. No to git. Ale to jest fajnie. Stan wiecznie zielony. A to aż się prosi włączyć taką kamerę. To się nie chce się siedzieć w tej szoferce. A w sumie szoferki też fajne widoki są. O, taka szoferka bogata. O ku... Że pana, to nie ja. Chłop wycofał. Ja pindole, ale żeśmy gonga dostali. Heh, i se jedzie. Jakby nigdy nic. Sobie jedzie. Super. Ile mamy uszkodzeń? O fuck. O nie. O nie. O nie. Co żeśmy zrobili? Co my zrobiliśmy? Ja pikole. Ja pindole. Co myśmy zrobili? W sumie co ja zrobiłem? Tak się kończy, jak chce się pokazać przykładowo ciężarówkę w środku. Patrzysz się do tyłu, pokazuje ciężarówkę, patrzysz się do przodu, a tu samochód ci wyrasta. Super. Na szczęście moja ciężarówka, więc nie poniosę konsekwencji od szefa i mi nie obniży pensji. Więc to ja jeżdżę w swojej firmie, nawet mam swoich kierowców, więc z fartem mordeczki. Ja mam tutaj 40 jechać. Ja w sumie za takie widoki to mogę nawet 30 im jechać. Aż kolejną fotę cyknę. Aż kolejną fotę cyknę.
Chwileczkę. Nie tu. O, coś takiego. Siup. I lecimy dalej. Ja pindole, ciężarówka już do naprawy. Ajajaj. Co żeśmy zrobili? A raczej co ja zrobiłem. Ajajajajaj. O, stacja. Ale stacja nas nie interesuje. No widoki fajne są, no. Ale no niestety ładunek został uszkodzony i no niestety firma, która zleciła nam ten ładunek, no niestety nam mniej zapłaci. Z tego względu, że jest delikatnie uszkodzony. Chyba że nie zobaczył. O! Jeszcze mi silnik gaśnie, super. Tego było nam potrzeba. O, Kenworthing pojechał. Kurde. Teraz się choinka świeci. Tutaj silnik, serwis, serwis. Ja pinkole. Ja tutaj zjeżdżam. O. I fotę cykniemy. A, tam się nawet, o. Kurwa, jakie tu widoki fajne. Ty nie gadać, że te samochody cały czas za mną jechali. Dobra, włączamy się do ruchu. 35 mil. Ajajajajaj.
Kurde, trochę szkoda. Ale jedziemy, trudno już. Ale ciężarówka rozpindolona. Nawet 10 tysięcy mil nie ma zrobionych. Super. Po prostu elegancko. Stan wiecznie zielony. O, to jednak stan wiecznie zielony się to zwie. Myślałem, że to z Oregonem, a nie. Oregon to był chyba stan bobrów. O, tutaj jakąś mamy kopalnię. To już? Tak szybko? To zleciało? Kurde.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Czekaj, czekaj, czekaj. Przecież ja tędy mogę tutaj wjechać. A to nie ta firma? Nie. Czekaj. To nie ta firma? Andrzeju? Jak ja tędy mogę wjechać? A, bo to jednokierunkowa.
Skręć w prawo.
Dobra, nikogo nie ma, jedziemy. Nikogo nie ma, jedziemy.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Dobra, gdzie mamy to zaparkować?
Jesteś u celu.
O, już jedną taką koparę mają tyle.
Skręć w prawo.
Noż.